Siema widzowie, dzisiaj sobie pogramy w Robloxa, nową serię. Tych łamie zostawiście wyświetleń. To nie jest. I też jeden mały poradnik. Chcecie darmowego itema, którego nigdy nie mieliście w tym Robloxie? Chodzi się Avatar Shop. Klikacie byle co. Ja się katoszę. Tu jest zaseka Robuxy. Tu jest zaseka za 5 takie coś. Nie stać was. Ale możecie za free sobie kupić. Nigdy to jest dziwne, tak, wiem, ale można za free sobie za skiny. To jest taki mały poradnik. A my przechodzimy do filmu fajnego. No widzimy sobie po krótkiej przerwie. Chciałem tylko powiedzieć, że chciałem się przebrać, ale nie mogę, bo gra się do końca nie czytała. I tak to właśnie zaczynamy nową serię Prawdziwe Życie. Zapraszam do oglądania. Co by tutaj zrobić? A może coś poszukam na Allegro. Jak tu długo się było? O, dobra. Tu gdzieś, o, Allegro. A nie, to nie, to Allegro. Tak, Allegro. Co by tu kupić? No i nie wiem. Dobra, może później coś sobie. Oj, dobra. Pójdę sobie coś zjeść. Zamknięty domu, no, żeby sobie chodzić. <clears throat> Ja sobie przeczytam książkę. W dobrym szkole ja nie mogę. Dobra, tu dajemy to, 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 to. <clears throat> Dobra. A zjemy jabłko świeże, kupione wczoraj. Diam, ale dobre. Ach, ale dobre. O, szybko zjadłem, ja nie spodziewałem, że tak szybko zjem. Okej, spoko. Co my tu mamy? A, garaż, no nic. Jeszcze to nic ciekawego się gada, dobra. O, schowek na mnie. O kurczę, to jest schowek, ojeju. A, taka jakby spiżarnia. Dobra, mało ważne. Dobra, idę się zdolniać. A właśnie z telewizor coś będzie w wiadomościach. Dobra. Usiądę sobie. Ty, ty, ty. Nie to, nie to. Wiadomości, jeszcze wiadomości. Brooknew. Witamy serdecznie na Brookhaven Wiadomości. Dzisiaj chciałem poinformować, że COVID jest ponad 1000 zakażeń i może za niedługo będą jakieś jakby wszystko to powiedzieć. I też zdarzył się duży wypadek. Willa na ulicy Wiśniowej 4 spaliła się.
Dużo policji przyjechało i straż musiała gasić pół domu. Niestety uszarpało cała domowa, cała ten. Kurwa wali, dobra, idę tu sobie. O, dobra, idę sobie. No. Wszystko się zepsuło. Co one pykają? Ja nie mogę, jak nie mogę posłuchać. Nie puszczam obcych! Kurde, o nie, psychofanka. Ej, dobra, mam was, nie będę tym się zajmował. Dobra, oglądajmy dalej. <clears throat> Palił się, dużo osób uszarpało. Dwoje zesji, kilku domowników. <clears throat> Na przykład mama i tata trafiła do szpitala. Dobra, i ja nie mogę, dobra, idę do mojej bliskiej pracy. Co i mnie nachodzą jacyś ludzie? O! Witajcie widzowie, zapomniałem, że to się nagrywa. Dzisiaj teraz wam pokażę mój dom, jak to wygląda. Chciałam kieruję, tak trochę dziwnie się czuję, ale jakoś dam radę. Tu jest kuchnia, jak widzieliście. Tam jest spiżarnia, jak to nazywam. O, tutaj jest spiżarnia jakby, jak nie wiem, czy było widać. Było ważne. Tu jest garaż, czyli nic ciekawego. <clears throat> Zaraz wyjdziemy sobie na taras. Słuchaj, mam takie zasłony, ale ja lubię niebieski po prostu jak mój obywatel Szymon.
Znalazłem żonę, oczy lekko zielone, uśmiechem do
Co oni są ode mnie, ja nie rozumiem. Jak widać, mam tu komputer, tu mam na przykład mój pokój. <clears throat> Tu mam komputer. Tu jest pierwsza toaleta. A to jest pokój do jakichś dzieci, których nie chcę i tak. Idę. Dobra. <clears throat> Tutaj mam na przykład taki duży pokój. Mój też, znaczy no to jest mój. I mam swoją własną toaletę. Tam jest toaleta, tam jest kibel jakby co. Sunięty to nic, ale to tak się... Ta, walne i tu mam garderobę. Niestety taki dom mam, że muszę i tu dać, bo niżej nie było miejsca i tu się właśnie przebieram zawsze. <clears throat> Chciałem się teraz pożegnać. Dziękuję, że byliście na tym filmie. Heheski. Ja skończę, na razie. Jak wam się podobało pierwszy odcinek, zostawcie łapę górę, subika z dzwoneczkiem i napiszcie komentarz, podobało mi się, a jak nie, to nic nie piszcie. Znaczy nie, no piszcie, że nie chcę po prostu, że słaby. Ale na razie to jest pierwsza seria. Spokojnie, będzie wszystko na playliście, to będziecie mogli sobie po kolei to oglądać.
Spodobało, ale mój bohater z wami się żegna. Na razie, no jak widać. Ja też dziękuję, że byliście na tym filmie. I proszę, stawcie wyświetlenia, subiki, łapeczki, będzie fajnie. Dzięki.